Drugi tom, 28 lutego 1899 roku. Luiza zaczyna pisać z rozkazu spowiednika. Czuje wielką niechęć, ale Jezus zapewnia ją o swojej pomocy. Jezus mówi do spowiednika o czystości w działaniu, kiedy czyni się wszystko dla Jezusa. Wiara to Bóg. Co wiara daje duszy? Bóg przekazuje wiarę na dwa sposoby. Jak Luiza widzi Boga? Całe stworzenie jest jak cień Boga, ale słońce symbolizuje go w szczególny sposób. Zaczynam pisać z rozkazu spowiednika i piszę o tym, co zachodzi między mną a naszym Panem dzień po dniu. Jest 28 lutego 1899 roku. Wyznaję prawdę, czuję wielką niechęć. Wysiłek, jaki muszę włożyć, aby przezwyciężyć siebie, jest tak wielki, że tylko Pan zna udrękę mojej duszy. Jednak jak potężną więzią jesteś, święte posłuszeństwo. Tylko Ty możesz mnie przezwyciężyć, a pokonując wszelką moją niechęć, która jest niemal górą nie do pokonania, przywiązujesz mnie do woli Boga i spowiednika. Och, święty oblubieńcu, jak wielka jest ofiara, tak wielka pomoc jest mi potrzebna. Pragnę jedynie tego, abyś mnie przyjął w swoje ramiona i mnie wspierał. W ten sposób pod Twoją opieką będę mogła mówić jedynie prawdę tylko dla Twojej chwały, a mojego zażenowania. Dziś rano spowiednik odprawił mszę świętą i ja przyjęłam komunię. Mój umysł znajdował się w morzu zamętu z powodu nakazów posłuszeństwa, które narzucał mi spowiednik, gdyż miałam spisywać wszystko, co zachodzi w moim wnętrzu. Jak tylko przyjęłam Jezusa, zaczęłam Mu opowiadać o swoich cierpieniach, a zwłaszcza o moich brakach i wielu innych rzeczach. Jezus jednak wydawał się nie dbać o moje sprawy i nic mi nie odpowiadał. Przyszło mi do głowy światło i powiedziałam, kto wie, czy ja sama nie jestem przyczyną tego, że Jezus nie pokazuje się jak zwykle. Z całego serca powiedziałam do Niego, o moja dobroci i moje wszystko, nie bądź dla mnie tak obojętny. Sprawiasz, że moje serce pęka z bólu. Jeśli chodzi o pisanie, cokolwiek się stanie, nawet gdyby kosztowało mnie to życie, obiecuję, że to uczynię.
Wtedy Jezus zmienił swój wygląd i powiedział do mnie życzliwie: Czego się obawiasz? Czy nie pomogłem ci innym razem? Moje światło wszędzie będzie cię otaczać i dzięki temu będziesz mogła objawić to, co ci przekazałem. Kiedy to mówił, nie wiem jak, ale ujrzałam spowiednika przy Jezusie. Pan powiedział do niego: Spójrz, wszystko, co czynisz, przechodzi do nieba. Dlatego patrz na czystość, z jaką masz działać, biorąc pod uwagę to, że wszystkie twoje kroki, słowa, dzieła są przede mną obecne. Jeśli są czyste, to znaczy uczynione dla mnie, bardzo się z nich cieszę i odczuwam je wokół siebie jak wielu posłańców, które nieustannie przypominają mi o Tobie. Jeśli jednak są dla płytkich i przyziemnych celów, czuję odrazę. A kiedy to mówił, zdawał się chwytać jego ręce i unosząc je ku niebu, rzekł do niego: Patrz zawsze w górę, pochodzisz z nieba, więc działaj dla nieba. Kiedy widziałam spowiednika i Jezusa, który mu to mówił, wydawało mi się w moim umyśle, że gdybyśmy tak uczynili, byłoby podobnie jak z osobą, która ma opuścić dom, aby przejść do drugiego. Co ona czyni? Najpierw wysyła wszystkie swoje rzeczy i wszystko, co posiada, a potem sama idzie. Tak samo i my najpierw wysyłamy nasze dzieła, aby zajęły dla nas miejsce w niebie, a potem, kiedy nadchodzi nasz czas, idziemy i my. Och, jak piękny orszak przygotowują one dla nas. Gdy zobaczyłam spowiednika, przypomniałam sobie, że powiedział mi, iż mam napisać o wierze tak, jak Pan opowiedział mi o tej cnocie. Gdy tak rozmyślałam, w jednej chwili Pan przyciągnął mnie tak bardzo do siebie, że poczułam się poza moim ciałem na sklepieniu nieba razem z Jezusem. Jezus powiedział mi dokładnie te słowa. Wiara to Bóg. Te dwa słowa zawierały w sobie ogromne światło, którego nie da się wyrazić, ale postaram się je opisać tak, jak potrafię. W słowie wiara zrozumiałam, że wiarą jest sam Bóg. I tak jak pokarm materialny daje życie ciału, żeby nie umarło, tak wiara daje życie duszy.
Bez wiary dusza jest martwa. Wiara ożywia, wiara uświęca, wiara uduchawia człowieka i sprawia, że jego oczy zwracają się ku najwyższej istocie, tak iż nie przyswaja niczego z rzeczy tego świata, a jeśli je przyswaja, to przyswaja je w Bogu. Och, jakie jest szczęście duszy, która żyje wiarą! Nieustannie wzlatuje w kierunku nieba. We wszystkim, co jej się przydarza, zawsze przegląda się w Bogu. W ten sposób podczas utrapienia wiara unosi ją w kierunku Boga. Nie smuci się ani nawet nie narzeka, wiedząc, że nie powinna radować się tutaj, ale w niebie. Jeśli więc radość, bogactwo i rozkosz otaczają ją, to wiara unosi ją do Boga. Mówi zatem do siebie: o ileż będę szczęśliwsza i bogatsza w niebie. Dlatego czuje odrazę do dóbr ziemskich, gardzi nimi i umieszcza je pod swoimi stopami. Wydaje mi się, że duszy żyjącej wiarą przytrafia się tak, jak osobie, która posiada milion monet, a nawet całe królestwa, a ktoś inny chce ofiarować jej jednego grosika. Co by powiedziała? Czy nie wzgardziłaby nią? Czy nie rzuciłaby jej tego w twarz? Dodam, a gdyby ten grosz był cały zabłocony, tak jak zabłocone są rzeczy ziemskie? Co więcej, co by było, gdyby ten grosz był przekazany jako pożyczka? Powiedziałaby: posiadam ogromne bogactwa i lubuję się nimi, a ty ośmieszasz się ofiarować mi ten ohydny i tak zabłocony grosz, i to tylko na krótki czas? Sądzę, że natychmiast odwróciłaby wzrok i nie przyjęłaby daru. Tak samo postąpiłaby w sprawach ziemskich dusza, która żyje wiarą. Przejdźmy teraz raz jeszcze do koncepcji pożywienia. Ciało, przyjmując pożywienie, nie tylko się utrzymuje, lecz także dzieli substancję pokarmową, która potem przekształca się w samo ciało. Tak samo jest z duszą, która żyje wiarą. Ponieważ wiara to sam Bóg, więc dusza żyje z samym Bogiem, a żywiąc się Bogiem, jest uczestnikiem istoty Bożej, a będąc uczestnikiem istoty Bożej, upodabnia się do Niego i przemienia się w samego Boga.
Z duszą żyjącą wiarą jest tak, że podczas gdy święty jest Bóg, święta jest dusza. Potężny jest Bóg, potężna jest dusza. Mądry, silny i sprawiedliwy jest Bóg, mądra, silna i sprawiedliwa jest dusza. Tak jest ze wszystkimi innymi przymiotami Boga. Krótko mówiąc, dusza staje się małym Bogiem. Och, jakie jest szczęście tej duszy na ziemi, a jakie potem będzie jej szczęście wieczne w niebie. Zrozumiałam też, że słowa, które Pan mówi do swoich ukochanych dusz, poślubię was w wierze, oznaczają, że Pan z tych mistycznych zaślubin obdarza duszę swoimi własnymi cnotami. Wydaje mi się, że podobnie jest z dwojgiem małżonków, które łączą razem swój majątek, tak iż nie można już odróżnić rzeczy jednego od rzeczy drugiego. Oboje stają się właścicielami. Jednak w naszej kwestii dusza jest u Boga. Wszelkie dobra pochodzą od Boga, który czyni ją uczestnikiem swojej istoty. Życie duszy to Bóg, wiara to Bóg, a dusza, posiadając wiarę, wszczepia w siebie wszystkie inne cnoty, tak iż wiara przebywa w sercu jak król, a wokół niej są inne cnoty i jako poddani służą wierze. Tak więc cnoty bez wiary to cnoty, które nie mają życia. Wydaje mi się, że Bóg przekazuje wiarę człowiekowi na dwa sposoby. Pierwszy to przez chrzest święty. Drugi jest wtedy, gdy błogosławiony Bóg, przekazując duszy cząstkę swojej istoty, przekazuje jej cnotę czynienia cudów, na przykład zdolność wskrzeszania zmarłych, uzdrawiania chorych, zatrzymania słońca i temu podobne. Och, gdyby świat miał wiarę, zmieniłby się w ziemski raj. Och, jak wysoki i wzniosły jest lot duszy ćwiczącej się w wierze. Wydaje mi się, że kiedy dusza ćwiczy się w wierze, zachowuje się jak płochliwe ptaszki, które w obawie przed myśliwymi lub inną pułapką osiedlają się w koronach drzew lub na wzgórzach. Kiedy muszą coś zjeść, wychodzą, biorą jedzenie i natychmiast lecą do domu. Jeden, bardziej przezorny, bierze jedzenie i nawet go nie zjada na ziemi. Chcąc być bezpieczniejszym, zabiera go ze sobą na szczyt drzewa i tam połyka.
To samo dusza, która żyje wiarą, jest tak nieśmiała wobec ziemskich rzeczy, że z obawy przed zasadzką nie raczy nawet na nie spojrzeć. Jej mieszkanie jest wysoko w górze, to znaczy ponad wszystkimi ziemskimi rzeczami, a szczególnie w ranach Jezusa Chrystusa. Z wnętrza tych błogosławionych komnat wzdycha, płacze, modli się i cierpi wraz ze swoim oblubieńcem Jezusem z powodu stanu i nędzy, w których znajduje się rodzaj ludzki. Podczas gdy żyje w tych otworach ran Jezusa, Pan przekazuje jej cząstkę swoich cnót, a dusza odczuwa w sobie te cnoty tak, jakby były jej własnymi. Chociaż uważa je za swoje własne, to jednak odczuwa, że są jej przekazywane, ponieważ to Pan przekazuje jej te cnoty na własność. To tak jak z osobą otrzymującą dar, którego nie posiadała. Co ona czyni? Przyjmuje go i staje się jego właścicielką, ale za każdym razem, gdy na niego patrzy, mówi do siebie: jest mój, ale podarowała mi go ta osoba. Tak samo czyni dusza, którą Pan przemienia w siebie, przekazując jej cząstkę swojej boskiej istoty. Otóż dusza ta, brzydząc się grzechem, jednocześnie współczuje innym, modli się za tych, których widzi, że kroczą w kierunku przepaści, jednoczy się z Jezusem Chrystusem, oddaje się jako ofiara cierpienia, aby przebłagać sprawiedliwość Bożą i oszczędzić stworzeniom zasłużonych kar. A gdyby ofiara z życia była konieczna, bardzo chętnie by ją poniosła dla zbawienia jednej tylko duszy. A ponieważ spowiednik poprosił mnie, abym mu wyjaśniła, jak czasami widzę boskość naszego Pana, odpowiedziałam mu, że nie jestem w stanie mu tego powiedzieć. Jednak w nocy ukazał mi się błogosławiony Jezus i niemal mnie skarcił za tę moją odmowę. Potem ukazał mi jakby dwa bardzo jasne promienie. Przy pierwszym zrozumiałam w moim umyśle, że wiara to Bóg, a Bóg to wiara. Próbowałam powiedzieć coś na temat wiary, a teraz spróbuję opisać, jak widzę Boga, czyli opiszę drugi promień.
Gdy byłam poza sobą i znajdowałam się wysoko w niebiosach, wydawało mi się, że widzę Boga wewnątrz światła, a On sam wydawał się światłem. W tym świetle znajduje się piękno, siła, mądrość, ogrom, wielkość oraz głębia bez końca i bez granic. Nawet w powietrzu, którym oddychamy, jest sam Bóg, którego wdychamy. Każdy więc może uczynić Go swoim własnym życiem, tak jak On w rzeczywistości jest życiem każdego. Nic mu zatem nie umyka i nic nie może się od niego wymknąć. Wydawało się, że to światło jest głosem i bez mówienia w pełni działa, podczas gdy zawsze odpoczywa, znajduje się wszędzie i niczemu nie zawadza. I chociaż znajduje się wszędzie, ma również swoje centrum. O Boże, jakże niepojęty jesteś! Widzę Cię, czuję Cię, jesteś moim życiem, zacieśniasz się we mnie, podczas gdy nieustannie jesteś niezmierzony i nic z siebie nie tracisz. Jednak czuję, że się jąkam i wydaje mi się, że nie potrafię powiedzieć niczego. Aby móc się lepiej wyrazić za pomocą naszego ludzkiego języka, powiem, że widzę cień Boga w całym stworzeniu, ponieważ w całym stworzeniu umieścił On raz cień swojego piękna, raz swoją woń, a raz swoje światło. To tak jak w słońcu, w którym widzę szczególny cień Boga. Widzę, jakby Jego obrazem była nasza planeta. Widzę Go jako króla wszystkich innych planet. Punkt pierwszy. Czym jest słońce? Jest niczym innym jak kulą ognia. Kula jest jedna, ale promieni jest wiele, tak iż możemy łatwo zrozumieć, że kulą jest Bóg, a promieniami są niezmierzone przymioty Boga. Drugi punkt. Słońce jest ogniem, ale jednocześnie jest światłem i ciepłem. Trójca Święta jest zobrazowana w słońcu. Ogień to Ojciec, światło to Syn, a ciepło to Duch Święty. Jednak słońce jest jedno. I tak jak ogień nie może być oddzielony od światła i ciepła, tak też jedna jest moc Ojca, Syna i Ducha Świętego, tak iż nie da się ich naprawdę rozdzielić. I jak ogień jednocześnie wytwarza światło i ciepło, tak iż nie można wyobrazić sobie ognia bez światła i ciepła, tak nie można wyobrazić sobie Ojca bez Syna i Ducha Świętego.
Zatem wszyscy trzej wzajemnie posiadają to samo odwieczne źródło. Dodam, że światło słońca rozchodzi się wszędzie. Tak samo Bóg ze swoim ogromem przenika wszędzie. Pamiętajmy jednak, że światło słońca to tylko cień, bo słońce nie dociera tam, gdzie nie może przeniknąć swoim światłem, ale Bóg przenika wszędzie. Bóg jest czystym duchem, a jego obrazem jest słońce, które pozwala swoim promieniom przenikać wszędzie i nikt nie jest w stanie uchwycić je w swoje ręce. Co więcej, Bóg patrzy na wszystko, na nieprawość i niegodziwość ludzi i zawsze pozostaje tym, kim jest, czystym, świętym i niepokalanym. Cieniem Boga jest słońce, które rzuca swoje światło na to, co brudne i pozostaje nieskazitelne. W ogniu rozprzestrzenia swoje światło i nie spala się. W morzu, w rzekach rozprzestrzenia swoje światło i nie tonie. Wszystkim daje światło i wszystko zapładnia. Swoim ciepłem daje życie wszystkiemu i nie traci światła ani ciepła. Co więcej, gdy czyni tak wiele dobrego dla wszystkich, nie potrzebuje nikogo i zawsze pozostaje tym, czym jest. Zawsze jest majestatyczne, olśniewające i nigdy się nie zmienia. Och, jakże dobrze można rozpoznać w słońcu boskie cechy. Ze swoim ogromem znajduje się w ogniu i się nie spala, jest w morzu i nie tonie, jest pod naszymi stopami i nie depczemy po nim. Oddaje się wszystkim i nie staje się ubogim i nie potrzebuje nikogo. Patrzy na wszystko, co więcej, wytęża wzrok i nie ma niczego, czego by nie usłyszał. Zna każde włókno naszego serca i każdą myśl naszego umysłu. A ponieważ jest czystym duchem, nie ma ani uszu, ani oczu i nigdy się nie zmienia, niezależnie od tego, co się przydarza. Kiedy słońce zalewa świat swoim światłem, nie męczy się. Tak samo Bóg nie męczy się, dając życie wszystkim, pomagając światu i wspierając go. Jeśli człowiek już nie chce cieszyć się światłem słońca i jego dobroczynnym wpływem, może się ukryć, może się schronić, ale to nie ma wpływu na słońce, pozostaje ono tym, czym jest. Całe zło spada na człowieka.
Tak samo grzesznik przez grzech może oddalić się od Boga i nie cieszyć się już Jego dobroczynnym oddziaływaniem, ale to nie wpływa na Boga, zło przypada grzesznikowi. Nawet okrągłe kształty słońca symbolizują wieczność Boga, który nie ma ani początku, ani końca. Jego symbolem jest przenikliwe światło słońca, którego nikt nie może objąć swoim okiem. Kto chciałby na nie spojrzeć w same południe, zostałby oślepiony. A gdyby słońce zechciało zbliżyć się do człowieka, człowiek byłby spalony. Tak samo jest z boskim słońcem. Żaden stworzony umysł nie może go objąć swoim małym umysłem, aby zrozumieć w pełni, czym jest. Gdyby chciał podjąć wysiłek, jego umysł byłby oślepiony i zmieszany. A gdyby to boskie słońce zechciało ukazać człowiekowi całą swoją miłość, pozwalając mu ją poczuć, kiedy jest w ludzkim ciele, jego ciało spaliłoby się. Dlatego boskie słońce rzuciło cień siebie i swojej doskonałości w całym stworzeniu. Wydaje się więc, że widzimy je i dotykamy i jesteśmy nieustannie przez nie dotykani. Ponadto po tym, jak Pan powiedział te słowa, wiara to Bóg, ja powiedziałam do Niego: Jezu, miłujesz mnie. A On dodał: a Ty mnie miłujesz. Od razu powiedziałam: tak, Panie, Ty wiesz, że bez Ciebie czuję, że brakuje mi życia. Otóż, powiedział Jezus, Ty mnie miłujesz, a ja Ciebie. Miłujmy się więc i zawsze bądźmy razem. Tak zakończył się ten ranek. Któż mógłby wypowiedzieć, ile mój umysł pojął z tego boskiego światła? Wydaje mi się, że widzę je i dotykam wszędzie, co więcej, czuję się nim zalana wewnątrz i na zewnątrz siebie, a moja pojemność jest maleńka. Choć wydaje mi się, że pojmuję trochę Boga, to kiedy Go widzę, wydaje mi się, że nic nie zrozumiałam, a nawet powiedziałam niedorzeczności. Mam nadzieję, że Jezus wybaczy mi moje niedorzeczności.